Cześć, z tej strony Paweł Tomalka. Zajmuję się fotografią reklamową i chciałbym podzielić się troszeczkę swoim doświadczeniem, ponieważ też wiele razy oglądałem różne poradniki różnych innych fotografów, dużo się w ten sposób nauczyłem i pomyślałem, że podzielę się też czymś, co, co, co sam gdzieś tam znalazłem, czy po prostu łącząc te wszystkie inne poradniki, które obejrzałem, to też doszedłem do jakiegoś swojego workflow. I nagrywam też ten poradnik też dlatego, że widziałem poradnik a propos podstaw Lightrooma stworzony przez innego youtubera i tam pominięto kilka bardzo ważnych, istotnych kwestii moim zdaniem, takich podstaw, które chciałbym kiedyś, żeby ktoś mi wcześniej w przeszłości powiedział i wytłumaczył właśnie tak jak ten film, mam nadzieję, to zrobi. Nie, nie owijajmy tutaj już w bawełnę, przejdźmy do konkretu. Zajmiemy się tym, żeby skopiować pliki z kart pamięci na dysk bezpiecznie, żeby niczego nie stracić, bo wbrew pozorom skopiowanie zdjęć może się nie udać. Może być tak, że gdzieś tam w trakcie kopiowania Wam się coś tam zawiesi w komputerze, wysunie się lekko karta pamięci z czytnika, nie wiem, ruszycie ją na przykład przy komputerze, zahaczycie, no różne rzeczy mogą się dziać. Dlatego pokażę Wam, w jaki sposób zrobić to bezpiecznie, żeby nie stracić żadnego pliku, to jest najważniejsze. Po drugie, pokażę Wam też, w jaki sposób wrzucić te zdjęcia do Lightrooma oraz jak je zachować na dysku w taki sposób, żeby móc w dowolnym momencie na przykład przenieść się na inny komputer, czy sformatować sobie system na, na swoim komputerze i żeby nie stracić tego, co zrobiliśmy, żebyśmy mieli ciągle te pliki dobrze skatalogowane, posortowane oraz żeby też nie zajmowały bardzo dużo miejsca na dysku, bo to też bardzo ważne. Jeżeli zrobicie kilka zleceń, no to za chwilę zauważycie, że wasz dysk już jest pełny i ja jestem w stanie już od sześciu lat mam dysk czteroterabajtowy i ja jestem w stanie się na tym zmieścić. Więc myślę, że jeżeli się mądrze zarządza miejscem na dysku, to można naprawdę bardzo dużo zrobić. Ok, kwestia dysków to też jest dosyć ciekawy wątek, bo tu można też mówić o, o kopii bezpieczeństwa, żeby mieć na dwóch dyskach to samo. Natomiast na tym się teraz nie chcę skupiać, bo to może w innym poradniku, jeżeli będziecie zainteresowani, to może się tym gdzieś tam też doedukuję trochę i, i, pod, i, i potem Wam to postaram się jakoś przedstawić. Natomiast ok, zacznijmy <laughs> do tego, co, co chciałem Wam pokazać dzisiaj. Mam na, na komputerze katalogi z numerem, z datą dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dziewiętnasty. I pod, w tych katalogach mam podkatalogi dotyczące kategorii różnych zdjęć. No i tutaj akurat mam Street View. Właśnie chcę skopiować teraz dwa zlecenie, dwa zlecenia, które mam na dwóch kartach pamięci. To był jeden wyjazd, więc zgrywam to teraz.
za jednym razem, bo normalnie po każdym wyjeździe po prostu sobie formatuję karty pamięci i, i potem dopiero kolejny projekt robię, ale tutaj robiłem dwa zlecenia w Warszawie i w Lublinie. No i tutaj mam Secret Place oraz drugi katalog Przechowaj co chcesz. Na początku zajmuję się tylko tym katalogiem trzecim. I tutaj mam podłączoną jedną z kart pamięci Untitled, która jest kartą, z, która była włożona do Sony i do Nikona, dlatego też tu są różne w ogóle foldery. Ok, ale nie, nie wiem, po co to mówię. <laughs> Dobra, w katalogu D C I, D C I M mam podkatalog, w którym się znajduje katalog, w którym są wszystkie zdjęcia. I tutaj mogę sobie sprawdzić, że tych zdjęć mam trzysta dwadzieścia trzy. Tutaj w folderze Secret Place, w folderze R A W, tutaj mam właśnie skopiowane kartę pamięci. Karta pamięci jeden oraz karta pamięci dwa. I to jest karta pamięci dwa. Mam już je obie skopiowane. I teraz jeśli sobie sprawdzę ilość plików, to ona mi się zgadza. Natomiast to jest właśnie jedna z takich rzeczy, które ja się nauczyłem dopiero po jakimś dłuższym okresie czasu, że ilość plików może Wam nie mówić wcale tego, czy, czy są dobrze skopiowane, ponieważ może się plik uszkodzić w trakcie kopiowania, może na przykład karta pamięci się powoli już psuć, na przykład zużywać, lub czytnik kart pamięci może się też może powodować błędy. Ja tak miałem z jednym czytnikiem, musiałem go wywalić i, i kupić nowy. I ten nowy czytnik jak dotąd przez dłuższy czas mnie jeszcze nie zawiódł, ale już po prostu nie ma zaufania do tych sprzętów i za każdym razem sprawdzam. Jak to sprawdzić? Po prostu sobie sprawdzam ilość bajtów tych folderów. W Windowsie też to na pewno możecie zrobić po prostu. I sprawdzam sobie ilość bajtów. Tutaj mam siedemset osiemdziesiąt cztery, siedemset osiemdziesiąt cztery. Końcówkę wystarczy sprawdzić i już wiadomo, że ta ilość jest taka sama. To też bardzo ważne, że jeżeli sprawdzacie tę ilość bajtów, to sprawdzajcie ją właśnie w tych katalogach, ostatnich katalogach. Jeżeli tu są zdjęcia, to to jest ostatni katalog. Ponieważ jeżeli byście sobie skopiowali całą kartę pamięci, wszystkie foldery i potem na przykład sprawdzili ilość, ilość bajtów tych katalogów, w którym są wszystkie te foldery, się wydaje taki sposób domyślny, tak? Natomiast Sony na przykład działa w ten sposób, że jak wyciągniecie kartę i włożycie do aparatu, to aparat, nawet jeżeli nie zrobicie nowego zdjęcia, to może sobie stworzyć jakieś nowe pliki cache i przez to może się ilość bajtów zmienić. Dlatego nie ufajcie temu, bo nie wiecie, jaka ta ilość bajtów faktycznie będzie. Nawet jeżeli będzie większa, to też nie macie gwarancji, że zawsze tych zdjęć, że wszystkie zdjęcia są skopiowane, bo, bo może jakieś zdjęcie się nie skopiowało, a po prostu jakiś cache po prostu zajmuje to miejsce. Także sprawdzacie sobie zawsze ten ostatni podkatalog i to porównujecie.
Ok, więc zrobiliśmy pierwszą rzecz, którą chciałem pokazać, czyli pokazaliśmy, w jaki sposób bezpiecznie skopiować. I teraz mógłbym sobie tu właśnie sprawdzić, to jest klient jeden, klient dwa, gdzieś się tu zacznie dopiero, a tu chyba na tej, o, tutaj mam zdjęcia już z, od drugiego klienta. I mógłbym sobie teraz je tutaj zaznaczyć i przenieść do folderu cztery, gdzie mam zdjęcia te, dla tego drugiego klienta. I ja tak zawsze robię, ale teraz w trakcie tego nagrywania poradnika już nie chcę tego dodatkowo komplikować, bo to mi by zajęło jakieś kilka minut, żeby to po, posegregować. Więc teraz mam już powiedzmy wszystko w tym katalogu Secret Place. Mam stworzony katalog Lightroom, do Lightrooma sobie stworzyłem taki katalog oraz katalog gotowe, gdzie tu mam taki podkatalog, w którym później umieszczę taki odchudzony katalog z Lightrooma. Ok. Odpalam sobie Lightrooma, tworzę sobie nowy projekt <clears throat> w tym folderze L R. Nazwę go sobie tak samo jak klienta, Secret Place. Secret Place. Ok. I teraz taki trik Wam też jeszcze pokażę, może go znacie, może nie. Tutaj mamy w Lightroomie oczywiście różne tryby pracy, najpopularniejsze są te dwa. Natomiast wkurzające w Lightroomie, strasznie wkurzające jest to, że jeżeli chcecie sobie wrzucić zdjęcia do Lightrooma, na przykład tutaj, chcecie je sobie przenieść, to to nie zadziała. To jest głupie, to ograniczenie w Lightroomie i dopiero powinniście zrobić tak, że przełączycie na tryb library, library i wtedy możecie to przenieść. Natomiast żeby tego nie robić za każdym razem, to możecie sobie po prostu, w fajny sposób, to też dosyć niedawno to odkryłem, możecie sobie po prostu przenieść na ikonkę Lightrooma. Wtedy program jakimś cudownym sposobem przełącza się sam w tryb library i kopiuje ładnie, otwiera ładnie wszystkie zdjęcia. Także tutaj domyślnie Wam się zaznaczą wszystkie zdjęcia, które nie są jeszcze skopiowane, przynajmniej nie do tego katalogu, bo jeżeli by były w innym katalogu, to nie, jeżeli by były w tym katalogu już wcześniej skopiowane, to wtedy by Wam się one nie zaznaczyły, by się pominęły. Po prostu duplikaty się nie zaznaczają. I tutaj zawsze wybieram tą opcję Add, ona mi się nawet sama domyślnie wybiera w tym trybie akurat, bo gdybym kopiował z karty pamięci, to wtedy by mi się mogło to w innym trybie domyślnie kopiować, ale ja zawsze robię to w ten sposób, że wybieram tryb Add. Ok, i teraz mogę sobie tutaj też zaznaczyć, żeby mi zbudowało takie Smart Previews, czyli taki podgląd zdjęć zrobiony z takim domyślnym presetem. Dzięki temu będzie Wam się szybciej otwierały zdjęcia, nie będziecie musieli przy każdym zdjęciu czekać, aż ono się załaduje, tylko raz musicie poczekać po stworzeniu tego projektu na stworzenie wszystkich miniaturek. Ja tego teraz nie będę zaznaczał, bo nie chcę, żeby tutaj program zamulał, ale gdybym normalnie pracował, no to bym sobie to zaznaczył.
Po prostu nie chcę, żeby teraz mi się tutaj wszystkie miniaturki tworzyły. Ok, i mam teraz zaimportowane wszystkie zdjęcia. Oczywiście no nie wszystkie, bo tu jeszcze mam drugi katalog, który też bym musiał wrzucić. Z drugiej karty pamięci też bym sobie wrzucił ten katalog, ale teraz tego nie będę robił. Po prostu no już wiecie, o co chodzi. I teraz w kolekcjach robię sobie, no zazwyczaj tutaj za pomocą gwiazdek sobie katalog, sortuję te zdjęcia na różne sposoby, ale teraz sobie zrobię takie dwa, dwie kolekcje przykładowe, żeby Wam pokazać, jak to działa i jaki jest mój sposób, żeby właśnie zaoszczędzić to miejsce na dysku. Robię sobie katalog, kolekcję Points of Interest, P O I jeden. Dodatkowo tutaj cofam się do wszystkich zdjęć i zaznaczę sobie na przykład jeszcze dodatkowo kilka zdjęć. Zrobię sobie drugi, drugą kolekcję, Pano jeden na przykład. Ja zawsze dodaję tą jedynkę, ponieważ jak na przykład robię jakiś kolejny etap obróbki tych zdjęć, bo zazwyczaj tych etapów mam dwa, trzy, cztery, zależy od rodzaju zdjęć. Na przykład łączę sobie H D R-y, w, robię sobie H D R-y na przykład, to wtedy H D R-y przenoszę sobie wtedy i robię kolejny katalog Pano dwa, gdzie mam tylko H D R-y na przykład, nie? I teraz, a załóżmy, że to są już dwa finalne kolekcje, które chcę wyeksportować sobie do projektu, żeby mieć to na dysku i żeby nie zajmowało niepotrzebnie miejsca te wszystkie inne tutaj, te dziewięćset innych zdjęć, które, które są tutaj niepotrzebne na przykład, tak? Bo, bo zakładam, że tylko te dziewięć i cztery zdjęcia to są moje finalne zdjęcia i chciałbym mieć w przyszłości możliwość ich jeszcze edycji. Nie chciałbym ich wywoływać do jakiegoś TIFF-a czy J P G u, żeby mieć finalne zdjęcie. Mógłbym tak zrobić i tak też robię, ale staram się zrobić tak, że zawsze po zakończeniu projektu zostawiam go sobie w takiej wersji light, czyli w, w wersji, gdzie są wszystkie zdjęcia w Lightroomie, takie, które oddaję klientowi, ale jeszcze mogę sobie tam coś edytować, bo gdyby klient powiedział mi za tydzień, że proszę tam, nie wiem, przyciemnić troszeczkę zdjęcia, no to wtedy musiałbym zaimportować sobie, stworzyć kolekcję tam znowu na przykład, albo na przykład, może powiem tak, gdyby klient chciał na przykład rozjaśnić zdjęcia, to jeżeli ja wyeksportuję sobie wcześniej TIFF albo J P G i je rozjaśnię, to już stracę na jakości. A jeżeli mam na przykład RAWy, czy D N G, czy H D R w Lightroomie, to tego rodzaju pliki nie tracą na jakości, na przykład po rozjaśnieniu, bo one mają jeszcze tam po prostu, są, są to duże pliki, które mają jeszcze w sobie więcej informacji i mogą być rozjaśnione bez utraty, bez dużej utraty jakości. Dobra, nie będę tego teraz dokładnie tłumaczył, ale generalnie w ten sposób powinno się to robić. I teraz powiedzmy, że chcę sobie wyeksportować właśnie, że tu mam na przykład jeszcze inne katalogi i chciałbym na przykład tylko te dwa katalogi sobie wyeksportować na dysk w jakieś miejsce bezpieczne.
Ja sobie w takim celu tworzę trzeci katalog, który nazywam All, czyli wszystko. I zaznaczam sobie te dwa katalogi z Shiftem, żeby mi się tu pokazała zawartość obu tych katalogów. Zaznaczam wszystkie zdjęcia, kontrol A, i przenoszę sobie to do tego katalogu All. All. I teraz dzięki temu mogę sobie zrobić export this collection as catalog i tutaj w Secret Place, tak, dobrze mówię? W Secret Place mm, zrobię sobie tutaj w katalogu gotowe taki właśnie mój katalog Lightroom Lite. Secret Place, nie mogę się, <laughs> jak mówię, to nie mogę się skupić na pisaniu. Light. Ok. I tutaj klikam sobie Enter i zobaczcie, co mi się tutaj utworzy. To jest bardzo ciekawa opcja, która jest mało trochę wyeksponowana w Lightroomie. Ja też tą opcję no, odkryłem gdzieś tam po jakimś dłuższym czasie używania tego. Więc no, to chciałbym Wam pokazać, bo to jest moim zdaniem mega fajne, przydatne. Ok, tutaj mam już, tutaj powinno mi się stworzyć ten katalog. Natomiast on mi się nie stworzył z powodu takiego, że coś mi się akurat tutaj zacięło na komputerze. Zdarza się tak, nie wiem dlaczego akurat na tej wersji systemu się takie coś zdarza. Jeżeli macie Maca i macie taki problem, to wystarczy, że sobie tutaj na Finderze y, zrobicie czasami relaunch, relaunch, <laughs> nie wiem jak to się mówi, relaunch. Y, I wtedy Wam się odświeży dysk. Y, no w ten sposób pokaże Wam się to, co jest normalnie niewidoczne. No i widzicie, no, no szkoda, że mi się to w trakcie poradnika stało, no taki błąd czasami się zdarza na Macu. Yy, widzicie, te Maci nie są wcale takie fajne, Windows może jest lepszy. Yy, ok, i tutaj Wam się stworzył w, w katalogu Secret Place yy, katalog, gdzie jest yy, projekt Lightrooma, w którym, zobaczcie, po otworzeniu jego nie znajdziecie dziewięciuset zdjęć, ale znajdziecie te z katalogu All oraz wszystkie te podkatalogi, w których one się znajdują, czyli ten Pano jeden i Pano i P O jeden. I to jest mega fajna opcja właśnie, jeżeli chcecie sobie w bezpieczny sposób zostawiać jeszcze projekty i jednocześnie, żeby one nie zajmowały setek gigabajtów na dysku, to w ten sposób sobie odchudzacie ten projekt. Więc jeżeli już wiecie, że na pewno klient nie wybierze sobie, nie będzie chciał więcej zdjęć, to z tych zdjęć, które macie mu do oddania, możecie sobie zrobić taki katalog light, w którym macie je w formacie jeszcze takim surowym w Lightroomie. To jest bardzo fajne i przydatne. Dodatkowo możecie sobie też ten projekt Lightroom Lite przenieść, skopiować na inne urządzenie, gdzie jest też Lightroom, na przykład na jakiegoś laptopa, i możecie go dalej używać i, i będziecie widzieć tylko te zdjęcia i wszystkie te zmiany, które robiliście w Lightroomie, będą też dostępne.
No okej, to chyba wszystko, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć, pokazać. Mam nadzieję, że ten poradnik się komuś przyda, że komuś zaoszczędzi trochę gigabajtów albo oszczędzi przynajmniej straty zdjęć, na przykład podczas kopiowania. Jeżeli Wam się taki format podoba, jeżeli chcecie może jakieś tematy, żebym poruszył w następnych odcinkach, żebym w ogóle może nie chcecie, żebym kolejne odcinki nagrywał, jeżeli nie chcecie, no to trudno, ale mam nadzieję, że ktoś tam to będzie oglądał. Jeżeli właśnie też się zastanawiam, czy tworzyć kolejne takie filmy i czy tworzyć je takie bardzo na poziomie podstawowym, czy może przejść do jakichś konkretów, takich trudniejszych rzeczy. Może dajcie mi znać, co by Was interesowało, to dla mnie jest też przydatna informacja. No i tyle na wszystko na dzisiaj. Dzięki bardzo za obejrzenie tego poradnika. Cześć!